Jesteśmy na cmentarzu miejskim, gdzie po prostu chowano ludzi, którzy no, mieszkali w Prypeci. Jest on radioaktywny z tego względu, że znajduje się blisko elektrowni i nie czyszczono go. Po, po ewakuacji miasta ściągano wierzchnią warstwę gleby, około pięć do dziesięciu centymetrów z całej Prypeci. Nawożono nową, wierząc, że no, spowoduje to obniżenie poziomu promieniowania i, i ludzie będą mogli kiedyś wrócić. Wiadomo, nie wrócili. No ale co? Z cmentarza nie mogli przecież zerwać ziemi. W związku z tym jest tu podwyższone promieniowanie. No właśnie zaraz pójdziemy do miejsca, gdzie, mm, gdzie grzeje jak w Czerwonym Lesie. Jak przewodnik twierdzi, chodzi tu tylko z nami. No mało grup tu jest.
Aha.
Generalnie wygląda jak każdy cmentarz w strefie, no ale ten jest najbardziej radioaktywny.
Ile tu jest w powietrzu?
Obecnie dziesięć, ale tam było trzydzieści. No jedenaście już.
W powietrzu. No niegroźne, ale jest dużo.
W porównaniu do Polski na pewno.
No.
W Polsce ewakuacja, uwaga T V N.